Tu mam usiąść? A ty co, będziesz moim fryzjerem?
Tak.
Ojej.
Proszę.
To poproszę piękną fryzurkę. Taką, żebym mogła kiełbasę pokroić i żeby włosy tam się nie pałętały.
A Liwia już chciała surowo jeść.
Liwia lubi mięso.
Mnie też uczesz.
Panie fryzjerze.
Uczysz mnie też. Raz mnie zaczesz. Zaczesz mnie na lewo.
Światło tutaj tak nam pada.
Na lewo. Zaczesz mnie na lewo.
Nie mogę Grzesiek aparatu utrzymać. Ja Liwię przed chwilą uczesałam, mówię, jesteś śliczna jak małpka zagraniczna.
O, na bok, na bocze.
A Liwia tak małpkę zaczęła udawać.
Na bok, na bok mnie zaczesz. Dobrze.
Człowiek wielu talentów. Mały kucharz, fryzjer.
Masia?
Mięso? Tak, mięso. Dużo mięsa. Nie wiem, czy to widać w kamerze, ale mamy tutaj 60 kiełbasek. Liwia lubi kiełbasy, zawsze do babci chodzi na taką swojską kiełbasę wędzoną. Jutro robimy z Grześkiem grilla, tak? Grill w styczniu, tak zaczynamy nowy rok. Będą zabierać od nas z pola buraki cukrowe prosto do cukrowni, więc po prostu, żeby kierowcom umilić ten czas, żeby sobie coś zjedli, bo też cały dzień są w drodze, odpalamy grilla, to jest już taka tradycja.
Mama.
Kiełbaski są, będę je kroić, bułeczki są w kuchni na dole, żeby ich nie nosić po prostu niepotrzebnie na górę. Grzesiek mówi, że zaopatrzył się też w napoje. Ja wczoraj kupiłam keczupy, musztardy i z samego rana zaczynamy.
Tato.
Liwia, zabrałaś mi gdzieś paczkę kiełbasy.
Pomożesz?
Gdzie dałaś kiełbachę?
Głowa.
Do swojej norki?
Zabrała?
Paczkę kiełbasy gdzieś mi zabrała.
Nie gadaj. On coś tu się...
Liwia, gdzie dałaś kiełbaskę?
Ona się coś tu kręci i mówi.
Gdzie zaniosłaś kiełbaskę?
Tato. Tato się...
Ma.
Gdzie jest mięso? Pokaż mamusi, gdzie dałaś mięso?
Ręcznik.
Żeby się nie okazało za 2 miesiące, że coś nam tu będzie śmierdzieć.
Kiełbasa pod łóżkiem.
Mama się.
<laughs> Nie ma mięsa? Jest, tu.
Gdzie?
Tu paczka kiełbasy. Dziewczynko. Mniami tu mniami.
Dziewczynko z okienka.
Jak ci idzie?
Takie robótki ręczne nie idą.
Dawaj tą kiełbasę.
Ej.
Nie oddam.
Nasza choinka jeszcze stoi. Żywa, tak jak widzieliście.
Janek, udało się, Janek!
Dolewamy wodę, wypija cały pojemnik wody na dobę. Trochę się osypuje, ale jakoś tragedii nie ma, żeby jakoś strasznie. Więc jeszcze chwilę ją potrzymamy, nie wiem ile. Jasiu, mogę ci przeszkodzić na chwilę?
Co? Okej.
A powiedz mi, czy ty potrafisz dochować tajemnicę?
Tak.
Tak. A jak w tajemnicy pokażę ci prezenty, które dasz dla babć, to nie powiesz im wcześniej?
Okej.
Chcesz zobaczyć?
No.
No to chodź szybko do stołu. Szybko, szybko. Zdejmij tą gumkę. Pomożesz mi?
Co to? Kto to?
Ale kiedy to było?
A chyba jakoś w listopadzie zrobiłam wam takie zdjęcie.
Ale gdzie to zdjęcie było?
U ciebie na łóżku. Poznajesz?
No, tylko...
Zamówiłam takie fotoksiążki z Printu i właśnie w środku są różne nasze zdjęcia, takie, które gdzieś były u nas w mediach społecznościowych, ale też takie, których kompletnie nie widzieliście. To jest taka książka personalizowana dla babci. No już Ci pokazuję. Są tutaj różne wierszyki, życzenia w środku. Generalnie to sami tworzycie. To był tort z okazji Liwci urodzin.
Tak.
Dwie świeczki. Fajnie tak powspominać, co?
No. I znowu.
I torcik na końcu.
No.
Podoba Ci się ten prezent? Myślisz, że babcia się ucieszy?
No. No. Jaka choinka?
Halinka, Tereska i Ewa. <gasps> Ale dobrze, że mi przypomniałeś. Jasiu ma jeszcze prababcię. Ja na szybko domawiam. Jeszcze jeden egzemplarz. Janek idzie teraz do babci i co? Mam nadzieję, że nie wygadasz. Sekret?
Mhm.
No to piona. No mega to wygląda. Ja w ogóle powiem Wam, że lubię takie prezenty związane ze zdjęciami. Lubię to oglądać, wracać wspomnieniami. To zawsze wywołuje u mnie takie pozytywne emocje. Uśmiecham się, wspominam, opowiadamy sobie historie, które temu towarzyszyły. Generalnie uważam, że naprawdę takie prezenty są świetne na każdą okazję, nie tylko dla dziadków, ale fajnie mieć wywołane zdjęcia w jakiejkolwiek postaci, czy chociażby w normalnym albumie, czy właśnie w postaci fotoksiążki, fotoalbumu, ale też jako prezent na ślub, po ślubie warto sobie zrobić coś takiego. Zawsze ładnie to wygląda, kiedy właśnie w taki sposób pokazujemy nasze zdjęcia gościom, którzy nas odwiedzają. Chyba, na pewno dla nas z tych zdjęć, bo nie mam ich jeszcze wywołanych, też zrobię fotoksiążkę i będziemy też mieć te zdjęcia na pamiątkę. Mega szata graficzna. Generalnie na stronie jest bardzo dużo różnych wzorów do wybrania, motywów. Tutaj w środku też mamy życzenia dla babci, różne podpisy. Oczywiście tam możecie sobie wszystko edytować. Pod filmem zostawiam Wam też link, z którego możecie sobie wygenerować kod zniżkowy. I uwaga, na fotoksiążki jest minus 35%, z kolei na fotoalbum, fotoobraz i fotoplakat minus 22%. To jest bardzo proste, podacie swoje imię, adres mailowy i ten kod zniżkowy Wam przyjdzie.
Ale pachnie, sama jutro taką kiełbaskę chętnie sobie zjem. Pamiętam z dzieciństwa, jak mój dziadek właśnie zimą, nie powiem, że w styczniu, po prostu kiedy był śnieg, robił nam kulig w stronę pól traktorem, taki spokojny, nie szalał tam jakoś z prędkością, ale właśnie później na koniec było ognisko, przy którym można było się ogrzać, ale też właśnie smażyliśmy kiełbaski. Gdzieś kiedyś takie zdjęcie było. Muszę się wybrać do mojej babci, bo ona ma skarbnicę zdjęć rodzinnych. Kiedyś to się wywoływało tak na bieżąco, chociaż ja i tak się staram. Chodzi mi o kliszę. Klisza się skończyła i pamiętam, że zawsze rodzice zaraz zawozili do wywołania. Teraz w telefonie jest więcej tych ujęć, ale mimo wszystko ja wywołuję. Zbliża się i on, mój mąż, czyli sprawca całego kiełbasianego zamieszania. Grzesiek, jakieś wzorki mam tu wycinać? Nie wiem.
Serduszka.
Jakąś... Nie, chyba tylko ponacinam, co? Dobra.
Kostkę. Tak, żebyś miała dwa razy więcej roboty.
Bigos zrobisz na miejscu. 1, 2, 3, 4.
Ja.
Dobra. Chyba jednak, Grzesiu, musisz się zająć dziećmi.
Dzieci do pokoju, bawimy się.
Ty jesteś kiełbaska? Pani kiełbaska jesteś? Mm-mm. Co ty nucisz?
Może ona...
Wśród nas najciszy?
Tak.
Tak? Pięknie.
Patrz.
Daj.
Oblizała całą.
Bo to już jest jej.
To już będzie jej.
Daj, mama ci ukroi.
Liwcia!
Ale nie chcę jak mi dać. Spadniesz stąd, ale nie zjesz takiej ze skórką. Daj. Kiełbasa i w nogi. Grzesiek, zabierz się.
Chodź tu, daj tą kiełbasę. Dawaj tą kiełbasę. Liwia! Gdzie się tam chowasz? Daj ją. Proszę, dać tutaj. Liwia! Chodź tu.
Chodź, mama ukroi.
Chodź tu, mała. Dawaj, dawaj. Liwcia, daj mamusia ukroi. Daj mamusia ukroi.
Mamusia, nie.
To szybko do mamusi, mama okroi. Co to będzie? Bułek. Kto to zje?
Chodź, policja.
Pewnie Grzesiek już tam poszedł z aparatem i pokazał. Kilka ciężarówek odjechało już do cukrowni. Było tutaj już sporo panów, którzy mam nadzieję, że się najedli. Teraz jest pora na mnie. Generalnie to proszę bardzo, nasmażyliśmy tu kiełbasę o 6 rano.
To już końcóweczka już.
No końcóweczka, ale wcześniej było ciemno, całkiem ciemno, więc nie wiem, czy będzie widać.
My tu już od 6 na polu stoimy i smażymy.
Grzesiek wątpił, powiedz, że wątpiłeś we mnie, czy ja wstanę tak rano, bo tak mówił do mnie, ale rano, Ania, rano.
Co?
Ja budzik, 5:30, oko delikatnie pomalowałam i jestem.
No jak? A nie, jak się wszyscy rozjadą, to ja proponuję tu, nie wiem, zostać jeszcze i skończyć to, co jest.
Te kiełbaski? Zjadłam jedną i pękam. Zabierzemy do domu, Jasiu będzie miał drugą część imprezy, tak wczoraj się cieszył.
<laughs> Tu go fajnie by było przywieźć, co?
Dzwoniłam przed chwilą do mamy. Wstał dopiero.
A, pięknie.
Ten to pospał. To będzie chyba cały kiełbasiany film. Zobaczcie, co ma Livia. Chce kota zwabić na dwór, ale kot woli siedzieć w domu sobie.
A co na kiełbasę ma?
Kiełbasę ma dla kota i mu woła Arlo, Arlo, a Arlo sobie harcuje po kanapach. Nie chce iść dzisiaj z nami.
Co ty masz w rączce? Pokaż.
Masia.
Mięso pokaż. Ale kawał kiełbasy.
Nie ma.
Tato?
Tato.
Ojeju.
Bo się nie dało. Bo się nie... Mamo, nie da pocienie. Mamo!
Ostatnio, nie tak ostatnio, na jesień zabraliśmy pojemnik ze zbożem i teraz musimy dosypać w naszym karmniku, bo jest pusto, wyjadą ptaki. A ani razu żadnego nie przyłapałam, a tak chciałam obserwować i po to był ten karmnik między innymi na balkonie. Jasiu, a ty widziałeś? Tato masz jeszcze.
Tato, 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 uwaga.
Widziałeś, żeby ptaszki wyjadały ziarenka na balkonie?
Nie.
Ja też nie widziałam.
Lubisz takie mocne wrażenia? Lubisz mocne wrażenia? Powiedz tak.
Ja!
Przywitaj się ze mną z okienka.
Jasiu.
Przywitaj się z okienka ze mną. Dawaj do okienka.
Hejo, hejo, hejo.
Cześć. Co masz?
Ciasteczko.
A, ciasteczka. Nie strasz mnie.
Niam, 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 ale dobre ciasteczka. Zjeżdżać szybko, teraz!
Juhu!
Na pupie się zjeżdża. Już teraz to za późno.
Generalnie to Wam powiem, że my z babciami to mamy tak dobrze, że powinniśmy je na rękach nosić i to jeszcze byłoby za mało, ale mam nadzieję, że widać naszą wdzięczność nie w tym, co pokazuję tutaj na YouTubie, bo to jest ułamek naszego życia, ale generalnie w naszej codzienności. I słuchajcie, teraz moja mama zgodziła się, że przyjedzie na kilka dni do naszych dzieci, a my z Grześkiem wybywamy. Ja powiem Wam, że w ostatnim czasie jestem mega zmęczona wieloma rzeczami, sprawami i dawno nie byliśmy nigdzie sami, więc teraz najbliższe dni tylko dla nas. Więc lenistwo, ale też udało mi się umówić już z góry na kilka masaży, bo nieraz to było tak, że gdzieś jechaliśmy, a na miejscu się okazywało, że już nie ma miejsc w strefie spa. Więc jesteśmy umówieni na masaż dla dwojga, ale teraz to ja muszę się sama odgruzować przed wyjazdem. Gdzieś właśnie położyłam pensetę, sobie ogarnę brwi, później może podjadę do drogerii, kupię sobie hennę, więc często pytacie, czy ja sama ogarniam swoje brwi. Słuchajcie, sama. Kiedyś miałam makijaż permanentny, ale on mi zanikł. Ponoć jak jest dobrze zrobiony, to tak się właśnie dzieje. A teraz raz na jakiś czas albo henna, albo po prostu sobie domalowuję co nieco. I tak zawsze domalowuję, bo gdzieś tam tych włosków nie ma. Pamiętam, jak w młodości były mega modne, takie mega cienkie, wyrwane po prostu brwi jak igiełki zostawały, jak niteczki takie cienkie. Teraz już tego nie ma, a jednak tam, gdzie były wyharatane, to już nie odrastają. Dobra, widzę, że tutaj rzuciłam. No i jedziemy. Ogólnie ostatnio mam wrażenie, że trochę siebie zaniedbałam. Umówiłam się na kwasy do kosmetyczki, ale to dopiero gdzieś w drugiej połowie stycznia, nie, w połowie stycznia. Do fryzjera też pod koniec miesiąca. Oj, z włosami to Was zaskoczę. Będzie taka metamorfoza. Mój mąż oczywiście mówi: Ania, to Ci nie jest potrzebne. A Ania mówi: Grzesiek, ja chcę spróbować. Jak ma być randkowanie, no to ubrania też mają być odpowiednie, więc będą spódniczki, a nie tylko tak jak przy dzieciakach, na wygodnie, wiecznie płaskie buty, więc szpilek jakiś nie zabraknie, raczej bardziej jakichś kozaków na obcasie będą spódniczki. Zabieram chyba też ze sobą taką sukienkę, chociaż ona jest mega elegancka, więc wątpię, żeby się przydała. Ale ostatnio też gdzieś chyba na Instagramie zobaczyłam taką stylizację.
I stwierdziłam, kurczę, ja mam takie rzeczy w swojej szafie, a nigdy bym nie pomyślała o tym, żeby zestawić ze sobą różne odcienie niebieskiego. I właśnie tam była marynarka, bardzo podobna do tej. Pod spodem był golf. Golfik, jak widzicie, jest nowy, a do tego była jeansowa spódnica, nieco jaśniejsza od tej, ale mi się wydaje, że ja jaśniejszą też gdzieś mam. Więc pakowanko. A, ale nie jest tak hop. Z tej marynarki muszę wyszyć, odpróć poduszki, bo bardzo mnie tak w barach poszerza. Mi chyba nie pasują takie rzeczy z poduszkami. I jeszcze kolejna rzecz, którą chcę przerobić przed wyjazdem, to jest spódnica, którą kupiłam pół roku temu, ale jest na mnie za długa. Miałam coś z tym zrobić, skrócić i nie zrobiłam, ale bardzo podobał mi się ten print, który tutaj jest, więc może na szybko odpalę maszynę i sama coś odgarnę, bo pewnie u krawcowej jak zaniosę, to termin na za 2 tygodnie. A Grzesiek ostatnio robił takie małe dochodzenie i mówi: Ania, a dlaczego ty jeszcze nie chodzisz w tej torebce, którą ode mnie dostałaś? No bo faktycznie bardzo się cieszyłam i cieszę się z tej torebki, ale jeszcze ani razu jej nie miałam na sobie. No i tłumaczę Grześkowi, że gdzie ja mam w niej chodzić? Tu nie jest taka torebka na co dzień. Na co dzień to do jakiegoś wora tam nawrzucam wszystkiego albo w tej małej nerce swojej śmigam i tyle. Więc teraz zabieram torbę ze sobą. A nie powiedziałam wam, gdzie jedziemy. A może nie powiem? Może coś nagram albo nie nagram, w zależności czy będzie czas. Słuchajcie, żegnam się z Wami i pamiętajcie, że w opisie pod filmem zostawiłam ten link, gdzie możecie sobie wygenerować kod zniżkowy do Printu. Do zobaczenia. Bardowscy, żeby nie był cały odcinek o kiełbasie, to u nas w domu też są gofry świeżutkie. Dobre, Jasiu?
Mhm.
A z czym są najlepsze?
Mm.
Z tru.
Flami.
Z truskawkami.
Tak, mamy truskawki odmrożone w garnku. Tu. Wow.